Homilia to jest kazanie po prostu. Encyklika to jest ściśle określone, zwłaszcza jak patrzymy na dawne wieki. Jeżeli Żyd żyje zgodnie, jest właśnie ten problem. To jest właśnie ten problem, że sumienie nie jest... Dlaczego im nie pomóc? Nie o naukę. Kształtować sumienie w oparciu o naukę. Że to nie jest znowu zero-jedynkowa metoda. Przynosi więcej szkody niż pożytku. Gdzie my jesteśmy? Czy my już jesteśmy na Key West? My jesteśmy na Key West. Wszyscy uciekają albo jadą w lewo. Marcin miejscówkę na lewo nam dał, ale mamy zielone światło. Patrzcie, ile ludzi ucieka. Patrzcie, ile ludzi ucieka z Key West. Może oni coś wiedzą. Nigdy nie byłem wielkim fanem pick-upów i teraz jak wyszedł ten nowy pojazd, który chcemy kupić, to jest w wersji SUV-a i w wersji pick-upa i ja myślałem, że chcę SUV-a, ale jak se obejrzałem jednego i drugiego, to stwierdziłem, że jednak chcę pick-up. Jadę przed siebie na razie i oglądam widoki przez okno. Słońce się schowało za chmury, no ale może się rozwieje. Do tego zachodu słońca to jeszcze chwila jest. Tu nam zniknie pod drzewami internet. No to przejechaliśmy na drugą stronę wyspy.
Znowu ocean. Gdzie się nie obrócimy, to ocean. Miejsc parkingowych jest troszkę od czasu do czasu. Nie, nie planuję już kupować żadnych nowych zegarków. Nie ma już planu kupowania. Tu jest ten najbardziej na południe wysunięty punkt, przy którym sobie trzeba zrobić zdjęcie, no ale... Aha, i kolejka ludzi do zdjęcia. <laughs> 90 mil na Kubę. To teraz jedziemy na tą miejscówkę, którą Marcin polecał. Zobaczymy, co tam się, jak to tam wygląda. Oni by się mogli tu nauczyć od Majchrowskiego. Bo tu ciągle są jakieś bezpłatne miejsca. W Krakowie już nie ma takich. Tego to muszę sfilmować, bo to stary van Citroena. Lekko zmodyfikowany. Przerobiony na lodziarnię. Ale ledwie kuma. Wypożyczalnia roweru ma starą francuską rejestrację, ale ma z tyłu podwójne koła zrobione. Koguty pieją. Jest kogut. Jest kogut na, wiecie, znaczy świt, trzeba wstawać. No pięknie kogucik wygląda. A gdzie są kury? Skąd te koguty się tu biorą? Kogutów jest tu od cholery, a kur nie ma. Jesteśmy na najbardziej na południe wysuniętym punkcie, przy najbardziej na południe wysuniętym punkcie Stanów Zjednoczonych. Oczywiście każdy sobie tu musi zrobić fotkę. 90 mil do Kuby stąd jest, więc rzut beretem. Jakby człowiek miał kajak, to by sobie mógł popłynąć, więc jak widzicie, mam tutaj ten słupek, który pokazuje, że to jest to najbardziej na południe wysunięte miejsce.
Pamiątka z Key West. Każdy tutaj musi być i każdy musi to zobaczyć. To jest najważniejsze, najważniejsze miejsce na Key West. No bo po to się tu jedzie. Byliśmy na Alasce w najbardziej wysuniętym na północ punkcie Stanów Zjednoczonych. Tutaj mamy najbardziej na południe wysunięty punkt. Możemy wracać do domu. Key West zaliczony, można wracać do domu. Kolejeczka krótka. Wieczorem jak tu byłem, to tam kolejeczka była aż do rogu. Bo to jest bardzo popularna miejscówka, ale w tej chwili jest 8 rano. Nikt się na wakacjach nie zrywa o 8 rano, więc na razie jeszcze tu są pustki. No i prawdą jest, że koguty łażą po Key West. Koguty, a kur nie ma w ogóle. Nie wiem, skąd się te koguty biorą. Chyba w ramach nowoczesności w dzisiejszych czasach to już nie jest politycznie poprawne mówienie, że do rozmnażania to trzeba kury i koguta. Może w dzisiejszych czasach koguty same potrafią się rozmnażać. Kto to może wiedzieć? Chyba że te kury tutaj wyglądają. A nie, są kurki. Są kurki. No proszę, jednak kurki też. No to się sprawa wyjaśniła. No i rosną następne koguciki. Następne koguciki rosną. Tu ładny domek pod palmami. W ogóle te domki ładne tutaj na Key West. Chałupki ma takie. Nie są piękne, wielkie rezydencje, tylko drewniane, niewielkie domeczki, ale mają swój urok. Jesteśmy w domu Hemingwaya. Kiciulka. Mamy kotki tutaj. Są do frygi podobne. Będzie tour. Tour będzie za 15 minut, a na razie idziemy do ogrodu. No ogród piękny. Piękny ogród. Muzeum, jakby ktoś był ciekawy, kosztuje $18, tylko gotówka. Nie wolno płacić kartą kredytową. Tu pan Hemingway odczyty ma chyba swoje, nie wiem co tutaj jest, no ale ogród ładnie wygląda. Niesamowicie. No jak w ogrodzie botanicznym. I no to tutaj rośnie w naturalnym środowisku.
Kicia przeszła koło mnie, ale nie da się pogłaskać, tylko poszła dalej. Kiciulka, kiciulka, taka czarna, taka czarna kicia jesteś. I patrzysz podejrzanie na mnie, jak pantera wygląda. Kicia wygląda jak pantera.
Bought a question for rabid cats. That was fun.
Jesteśmy w domu pana Hemingwaya. Wprosiliśmy się tutaj do niego. Zaraz nam tutaj przewodnik opowie, co tu było ciekawego, co tu się działo. Koty łażą. Tam gdzieś śpiewa stoją. Idziemy zobaczyć, co tutaj na górze jest. Biblioteka. Możemy zobaczyć, co pan Hemingway czytał, nie tylko co pisał, ale co czytał. A tutaj studio, gdzie Hemingway pisał, ale kiedyś było tu przejście z tego balkonu do studia, gdzie te bambusy wyrosły, tylko jakiś huragan je zwalił i nigdy tego nie odbudowali. Mamy teraz tu eleganckie schodki, ale dawniej można było po prostu przejść, co 100 lat temu, chyba w 24 był taki dom. A tutaj, tu miejsce, gdzie na przykład Komu bije dzwon napisał. Hemingway napisał tutaj Komu bije dzwon, no parę innych. 70% rzeczy, które Hemingway napisał, napisał tutaj w tym studiu. Na tej maszynie do pisania. O, jaki facet tutaj fajny. Jaki fajny gość tutaj jest, popatrzcie się. Basenik, no ale nie można się kąpać. Taki basen się marnuje, nie? 20 tysięcy dolarów w 37 roku kosztował.
Yes, the largest privately owned pool in Key West.
Jakie to drzewo. Latarnia morska. Idziemy, to już będzie nasza ostatnia atrakcja. Idziemy, jedziemy stąd. Wyjdziemy sobie na tą latarnię. Mam nadzieję, że nie umrę tam ze strachu. 88 schodów. No windy nie ma, nie ma windy. Jak to jest możliwe? 100 lat temu to zbudowali. Kurde, żebym tylko w dół nie patrzył. Ło. Nie. Mam nadzieję, że nie umrę tu ze strachu. Wyłączam tą kamerkę, zamykam oczy i wylazłem. Tu już dalej nie wolno. Kurde. Problem taki, że ja się boję tu wyjść. Widzimy cały ocean. Widzimy całą wyspę. Nie patrz na dół, tylko nie patrz na dół. To chyba obejdziemy dookoła. A ten dom z czerwonym dachem to jest najbardziej na południe wysunięty dom w Ameryce. Kościół metodystów na dole. Dobra, dość tych atrakcji. Idziemy na dół. Teraz będzie problem dopiero, żeby zejść na dół i nie umrzeć ze strachu. To na początku jest spoko, bo na początku jest... O kurde. Na początku schody są przy ścianie, a potem dalej te schody się odsuwają od ściany. Nie jest lekko żyć ze strachem wysokości, jak człowiek bez przerwy łazi po jakichś schodach. Wow. A tutaj se mieszkał latarnik. I tu nazwiska tych latarników, po ile lat tu pracowali. Po 10, niektórzy chwilkę tylko, jeden prawie 30, nie 20. To nie jest taki Barbara. Pani Basia ponad 30 lat tu pracowała. Elegancko, bogato, bogato. Był kominek, było pianino.
Tutaj te lampy soczewki, które były używane.
Protective of her babies. Look at the chickens. I know, that was what I was telling you.
Just be careful because the mama got very possessive yesterday.
Cóż to za olbrzym tutaj jest? Wiecie, jakie to duże jest? Jak nie wiecie, jakie to duże, to popatrzcie się na mnie. Jestem duży chłopak. Duża mężczyzna jestem, a to jest dwa razy większe ode mnie. Tu jest jak 20 tysięcy dolarów kosztował w połowie XIX wieku. 12 stóp wysokości, czyli 3,60 i 1,80 m szerokości. Tu poważny sprzęt stoi, rejestracja z Maine, a tu jest baza wojskowa, więc pewnie należy do jakiegoś marynarza, do jakiegoś mariaka. To jest TRX oczywiście, czyli ten 700 konny Ram. King of the Road, no z wyjątkiem tego, że teraz jest już Ford Raptor R, który też ma 700 koni, więc mamy dwóch królów. No i obowiązkowe miejsce, żeby sobie zrobić zdjęcie. Więc tu jeszcze raz, najbardziej na południe wysunięty punkt Stanów Zjednoczonych. I już kolejeczka jest na kilkanaście metrów, dobra. I coraz bardziej się wydłuża, bo już jest 11 rano, to ludzie się budzą powoli. Widzicie, jak tu ładnie jest. Jakie tu są piękne tereny. Nowe Bronco znowu. Bardzo dużo tych nowych Bronco jest. W południu łaziłem po mieście, głaskałem koty Hemingwaya sześciopalczaste. Goniłem koguty po ulicy. Zamoczyłem rękę w oceanie i buta. Byłem na latarni morskiej i jadę do domu. Tu można zostać na noc. On mówi, że tu nie, bo tu gonią. Ale mi powiedział, gdzie jechać i gdzie zaparkować. Miałem bardzo spokojne miejsce. Bardzo fajne, spokojne miejsce miałem. Więc już zapisałem w notesie, podałem Marcinowi Siemcio miejscówkę, gdzie możemy spać na Key West, bo na Key West podobno nie ma darmowych miejsc do spania. Jechać. Piękna marina po lewej stronie, a my jedziemy szosą US Highway 1 od zerowej mili. A ja mam nalepki na drzwiach z tyłu z Alaski i z Key West, także już północ, południe przejechałem całą Amerykę od początku do końca. Znaczy całe Stany Zjednoczone.
Jeszcze wschód, zachód. Wschód, zachód też przejechałem, no ale nie mam żadnej nalepki z zachodu. I przejedziemy po takim kempingu, zobaczycie, jak to tutaj ludzie... O, jaka fajna ciężarówka. Ktoś tu przyjechał samym ciągnikiem, widzicie po lewej stronie? Peterbilt. Antenki na dachu mają. Telewizyjne. No fajnie ten Peterbilt wygląda. Z olbrzymią sypialnią. Ja bym tu komuś wlazł do takiego autobusu, tylko to tak troszkę głupio. My już wracamy z Key West.
You already staying here?
No.
Yeah, that's not allowed. So you're not staying here at all.
No.
Okay, you gotta head out. You gotta at least check in at the gate.
Okay, I have to leave? Okay.
Yeah, you can't check it. You gotta check in at the gate so we know if somebody's here.
Okay.
You know what I mean?
All right. Okay, so I'm leaving. No problem.
Okay.
No, nie wolno tu jeździć. Zagapili się security, ale mnie tu dogonili meleksem, więc wyjeżdżamy stąd. No ale cośmy chcieli zobaczyć, tośmy zobaczyli. Olbrzymi ten kemping jest. No i tu sobie ludzie jadą, zarzucają kotwicę i siedzą. Jakie chamy? Nie, no, nie nazywaj ich chamami, bo nie... Wiesz, od tego są, żeby tu pilnować porządku. To nie jest chamstwo, tylko to są zasady, które tutaj panują. I bardzo dobrze, no bo jest bezpiecznie wtedy. Nie może byle kto wjeżdżać i nie wiadomo, wiesz, dealer narkotyków, prostytutki, no różne osoby mogłyby tu przyjeżdżać, więc uważam, że bardzo dobrze, że takie warunki tutaj panują. Takie... No, możesz cofnąć tą transmisję, to będzie, zaczęliśmy ją na Key West, a poza tym, no wczorajszy live też był, jak dojechaliśmy na Key West. Aha, ja tu pod prąd jadę znowu. Znowu jadę pod prąd. Czy tu się da wyjechać stąd w ogóle? Jakoś to jadę nie po kolei.
Także przepraszamy pana, panie security, żeśmy wjechali bez pytania. No ale to dobrze, bo byśmy pytali, to byście nas nie wpuścili. A tak to zobaczyliśmy przynajmniej. Miał być piękny zachód słońca, bo cały dzień było bezchmurne niebo. A teraz się okazało, że się zachmurzyło na zachodzie, więc niby jest ciągle pięknie, no ale nie tak jak powinno być. Na dodatek wietrzysko się strasznie zrobiło. Nie wiem, na ile ten mikrofon chroni przed wiatrem, no ale tak jest. Nic na to nie poradzimy. Kończymy. Słoneczko nam zrobiło psikusa i zachmurzyło się. Fale piękne, wygwizdów straszny. Ale i tak przyjemnie jest spędzić wieczór na plaży. Zobaczymy, jak nam auto odpali. Albo czy nam auto odpali. Stał 2 tygodnie. Wróciłem wcześniej do domu niż planowałem. Ale 2 tygodnie była zimna noc, był przymrozek. Teraz jest jakiś +1 stopień. Co to za dym jest? Jakaś... Ale zadymiłem okolice. Nic nie widzę. Nic nie widzę. Tam gdzieś mam kamerkę, ale nawet nie mogę jej sięgnąć, bo jest. Chyba się cała zakurzyła.